Basiu, a co w sytuacji, kiedy na przykład w domu jest już instalacja gazowa?
No to wtedy hybryda.
Czyli to coś takiego, jak jest w autach na przykład, czyli i prąd może być, i benzyna.
Dokładnie. Ale już dojeżdżamy, Kasiu, to jest ten dom. Dostałam z polecenia kontakt do tego człowieka.
Mhm. Super.
O, jak to
Dzień dobry.
Dzień dobry.
mówią baby z wozu koniom. <laughs> Przepraszam, panie, pewnie z tego Goldena.
Dzień dobry, pierwsze koty za płoty. To znaczy tak, ja jestem z Golden Globe Energy, a pani Kasia właśnie chciała...
Mniej pytań, więcej bezpieczeństwa. Wróg czuwa!
No.
A poza tym to ja jestem wymagający. Znacie zasady.
No,
Zasady?
No, no.
no.
No, zasady.
Pana szwagier powiedział, że macie w domu gaz ziemny.
No, może i mamy, ale są zasady tajemnica.
No, ale czym się ogrzewacie?
Ale w sensie siebie czy domu.
No,
<laughs> Grażyna, pokaż!
nie. Gdzie ona biegnie, ludzie, po co to wszystko?
Bo gaz, proszę pani, to jest na dwoje babka wróżyła.
To znaczy?
Raz jest tani, a raz drogi, człowiek nie nadąża. Dlatego my mamy tu, cudo, piec na ekogroszek. <laughs> Farbowany lis. Ani eko, ani groszek.
No ale przecież ona się męczy.
Zaczynam rozumieć, że tak biegacie, żeby się rozgrzać.
Brawo! Tego węgla to nam starcza do połowy stycznia. A jak jesteśmy rozgrzani, no to idzie nam połowa wsadu.
Koniecznie potrzebujecie pompy hybrydowej.
I dzięki tej pompie wasze rachunki za sezon grzewczy spadną do około 1500 zł.
Golden Globe Energy produkuje urządzenie, które zapewni Wam klimatyzację, ogrzewanie, ciepłą wodę użytkową, a zamontowany sterownik wybiera takie źródło ciepła, które w danym momencie jest tańsze.
No, Grażyna! Chociaż raz ten twój brat przysłał kogoś rozsądnego.
No, to my już idziemy, dzięki.
Do widzenia!
Nie, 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 spokojnie. Spieszmy się powoli. Grażyna, jest co świętować? Robimy szarlotkę.